W nadchodzący weekend po dłuższej przerwie zobaczymy w Warszawie gonitwę płotową. W sobotę nagroda Bojgarda dla koni, które w płotach debiutują. Tego samego dnia o nagrodę Trafa rywalizować będą konie czystej krwi arabskiej. W niedzielę wielkich gonitw nie ma, ale myślę, że w wyścigach grupowych też emocji nie zabraknie. Ze Służewca wita Państwa Wojciech Zieliński. Zapraszam do stajni. Ostatnio coraz lepiej biegają konie ze stajni państwa Janusza i Katarzyny Kozłowskich. W ten weekend zapisują Państwo aż 9 koni. Forma w dalszym ciągu dobra?
8 koni, małe sprostowanie. No, będzie wycofany Grasshopper z gonitwy płotowej.
Kto będzie wycofany?
Także pobiegną tylko dwie klaczki.
Skoro mówimy najpierw o płotach, to powiedzmy o tych dwóch, które pobiegną. Jest to gonitwa dla debiutantów. Dobrze są przygotowane?
No myślę, że dobrze. My dużo uwagi przykładamy do przygotowania koni płotowych. Klaczki dużo skakały. Pierwsze takie zapoznanie z płotami zrobiliśmy już w ubiegłym roku, w listopadzie po zakończeniu sezonu. W tym roku trenowały regularnie. Ostatnie trzy treningi już w takiej konfiguracji, jak jest zapis w programie, czyli chodzi mi tutaj o jeźdźców, czyli Zdzisław Lica na Bajafarcie, Rumen na Agrze.
Wedle alfabetu najpierw Agra.
No jest to fajna kobyłka, lepiej skacze niż Bajafarta, jednak ma słabsze osiągnięcia, jeśli chodzi o gonitwy płaskie. Nie wygrała gonitwy, natomiast Bajafarta wygrała gonitwę. Więc no nie wiem, to już wszystko w nogach klaczy będzie. No naszym atutem będzie to, że klacze dużo trenowały, dużo skakały i mają zawodowców takich prawdziwych w siodle, więc no liczymy na dobre wyniki i zobaczymy.
Porozmawiajmy teraz o tych koniach, które poza płotami wystartują, czyli jeszcze 6, wymieńmy ze 3, które Państwo najbardziej liczą.
No bardzo liczymy na udany występ Commander Hala, własności pana Kisiora i pana Górskiego. I tutaj no, tak, Kisiora Mirpuriego.
Kisiora Mirpuriego.
I tutaj bardzo chciałam podziękować właścicielom, że tego konia powierzyli nam do treningu i że byli tak bardzo cierpliwi, bo Jego start ciągle się przedłuża, jemu ciągle coś było, a to lewa noga, a to prawa noga i tak nie mógł rozpocząć tej takiej szybkościowego treningu. W tym przypadku cierpliwość okazało się, że wyszła nam na dobre, bardzo fajnie koń się zapowiada. Jest to koń dystansowy, lepszy byłby dla niego dystans 2 km, no ale niestety w programie takiej gonitwy nie było, więc musimy biegać na 1600.
I jeszcze może o jednym.
No, chciałam też pochwalić klaczkę Hospitality państwa Gorczyców, która wywodzi się z bardzo cenionej hodowli francuskiej, gdzie są widoczne wpływy hodowli niemieckiej, co jest ostatnio bardzo modne. Jest to klacz bardzo dystansowa. Mamy nadzieję na bardzo udane występy w przyszłym roku, jednakże no, liczymy na to, że już w tym roku pokaże się z bardzo dobrej strony, choć ten wyścig będzie dla niej nieco ciężki, ponieważ ona debiutuje, a będzie musiała rywalizować z końmi, które już biegały.
Patrzę na flagę niebieską nad stajnią, znak, że wygrane derby.
Tak.
Jak się czuje Ziko derbista?
Ziko czuje się bardzo dobrze, nie odczuł trudów gonitwy. Tak jak mówię, świetnie się czuje, dobrze je. No i przygotowujemy się do startu w Nagrodzie Europy.
Trener Maciej Jodłowski. Panie trenerze, wszystkie konie nakarmione już?
Tak, wszystkie nakarmione, także jesteśmy już po rannym treningu. I teraz mają, dziękuję, apetyt jest dobry.
Apetyt mają wszystkie? Panie trenerze, chyba takiego sezonu, ja nie chcę zapeszać, ale to pan jeszcze nie miał. W połowie sezonu 19 zwycięstw, trzecie miejsce wśród trenerów, najlepszy trener na Służewcu w tej chwili, bo dwóch jest spoza Służewca. Same sukcesy.
Tak, no sezon bardzo udany, 19 w kraju, w tym jeszcze trzeba doliczyć 3 wyścigi zagraniczne we Włoszech, bo i Persję wygrał i 2 razy Dubaj, także razem jest 22. No fajnie, no bardzo udanie, cieszę się z tego.
Ten weekend będzie troszkę skromniejszy w liczbę koni, może nie w sukcesy, ale w liczbę koni, dlatego że zapisał pan tylko 3. Stoimy tutaj przy Dżenicie, może pokażmy najpierw ją i prosiłbym o krótkie scharakteryzowanie jej obecnej formy.
Klacz dwuletnia biegała raz w nagrodzie próbnej.
Przegrała do bardzo dobrej klaczy Chantani, która potwierdziła dużą klasę następnie w nagrodzie Dorpata. Klacz typowo w dystans, tam było 1000 metrów, teraz biega 1300, myślę, że będzie dużo lepiej. Z dużymi szansami uważam, czuję się dobrze i myślę, że będzie bardzo dobrym koniem, szczególnie na trzylatkę.
Następny koń, który je akurat, więc nie będziemy go wyprowadzać z boksu. Sorelina, panie trenerze, z szansami tym razem.
Klacz, tak, klacz Sorelina. No myślę, że już w tym roku plan wykonała ponad swoje, powiedzmy, możliwości, bo żeśmy tak zakładali, że jeśli wygra nam jeden wyścig, to już będzie sukces, wygrała dwa, była druga, była trzecia, więc biega rewelacyjnie. Z szansami. Ona lubi bardzo suchy tor, więc teraz popadało, więc myślę, że będzie troszeczkę jej ciężej, ze względu na to, że ma krzywą postawę nogi i po mokrym torze jej się gorzej galopuje. Czuję się dobrze, no mówię, gdyby był suchszy tor, to bym liczył na jakiś tam większy sukces. Na płatnym miejscu na pewno będzie.
Dystans odpowiada.
Dystans odpowiada, jest dystans dobry dla niej, także czuje się super. Mówię, jedyne co jest minus to to, że jeśli będzie elastyczny tor, no to ona takiego toru nie lubi ze względu na swoją wadę wrodzoną.
Raga Dżem już zjadła, więc nie przeszkadzamy jej w jedzeniu. Możemy śmiało do niej wejść, a zwłaszcza pan trener Jodłowski.
No pokaż się, pokaż się. Raga Dżem fajna, w tym roku wygrała dwa wyścigi. Czuje się dobrze. Myślę, że też biega z szansami. Ma dobrą wagę. Stan toru jest jej obojętny. Także jedzie uczennica Joanna Wyżyk, zdolna dziewczyna, także liczymy na dobry występ.
Kto jest właścicielem?
Właścicielem jest Bottura Orfeo, Włoch, który zawsze co roku kupuje jeden, dwa konie w Polsce i ma u mnie w treningu, także fajna klaczka. Biegała płoty w tym roku, też była druga. Taka rzetelna, solidna, szczera.
Co oznaczają ochraniacze na nogach?
To są bandaże owijki. Ona ma troszeczkę problemy z krążeniem, więc żeby jej wspomóc, to ma zakładane profilaktycznie owijki, żeby miała troszeczkę cieplej w nogi i wtedy jest lepsze krążenie i wtedy jej nie puchną nogi także.
Trener Krzysztof Ziemiański. Panie trenerze, w zeszłym roku o tej porze no, takich osiągnięć nie było. Mniej było zwycięstw i ten sezon poprzedni bardzo tak powoli się rozkręcał. Ten jest o wiele lepszy.
Ja wiem, może jest <laughs> lepszy, ale jest nadal taki niedosyt, bo niektóre konie zawodzą i mam nadzieję, że w drugiej połowie one zaczną biegać lepiej.
A intensywnie w tej drugiej połowie będzie pan uczestniczył, bo na ten weekend zapisał pan 12 koni. Wszystkie pobiegną?
No ja zapisuję, tak jak już mówiłem, konie wtedy, kiedy mają szansę. No, trudno, żeby dopasowywać konie do planu, który według mnie jest źle zrobiony, a bieganie po to tylko, żeby uczestniczyć w wyścigu, nie ma sensu.
To zacznijmy od nagrody Trafa, pobiegniem Ejsa.
Mejsa, no według mnie taka fajna klacz. W ostatnim wyścigu miała trochę przygód w maszynie startowej, się potłukła, dlatego tak źle wypadła. Mam nadzieję, że teraz będzie spokojniejsza. No, jest to wyścig, w którym wydaje mi się ma szansę.
Teraz w ten zapis wystawia pan do walki sporo Arabów. To w lepszej formie są niż folbluty?
Nie, ja w ogóle mam dużo Arabów i te słabsze akurat mają teraz wyścigi, natomiast w dniu arabskim wystawię trochę lepsze konie.
No więc o tych arabskich kandydatach do zwycięstw.
No, myślę, że teraz w nagrodzie dla uczniów ma szansę walczyć o zwycięstwo Ogier Hiszpan. Jedzie na nim Karolina Kamińska, która go dobrze zna, bo w zasadzie można powiedzieć, że już ma wyłączność na tego konia.
Kamińska.
Podobnie myślę, że z szansami będzie biegał Ogier Wierzbin, chociaż ma bardzo dużą wagę. Nie wiem, dlaczego ma taką dużą wagę, no ale ma jaką ma. Na pewno będzie się liczył w rozgrywce. Z pozostałych Arabów, no, to są takie konie młode i do tej pory nie miały większych osiągnięć, ale może klacz Viviena, może klacz Waza się odnajdą.
To przejdźmy do folblutów. Pewnie pan jak zwykle poleci Lebensart.
Tak, Lebensart, <laughs> jak zwykle polecę. No,
Ale czy ona poleci?
myślę, że tak. No, jest to klacz, która jakoś tak nieszczęśliwie biega, bo trafia na takie konie, które nie pozwalają jej biec własnym tempem, zawsze nakręcają to tempo i później w tej końcówce jest jej ciężko. Może tym razem będzie szczęśliwie biegała, tym bardziej, że się czuje wyśmienicie.
Ten tor, jaki teraz się zrobił, pewnie będzie lekko elastyczny albo elastyczny. Dobrze dla pana koni?
Według mojej prognozy <laughs> tor będzie dobry w sobotę. Ma już nie padać deszcz.
Dobry w skali.
W skali myślę będzie tak 3 do 3,5.
Zapewne pamiętają Państwo sprzed tygodnia moją rozmowę z prezesem Jockey Klubu, panem Feliksem Klimczakiem. Mówiliśmy wtedy o nadwagach i niedowagach jeźdźców. Na moje argumenty, że koń wygrywający z nadwagą nie powinien być dyskwalifikowany, prezes mówił, a co będzie, jak będzie drugi, trzeci i tak dalej, jeżeli nie wygra. Nie było wtedy czasu na dłuższe dywagacje, ale teraz chciałbym panu prezesowi i państwu odpowiedzieć. Moim zdaniem, jeśli koń z nadwagą zajmuje drugie, trzecie, czwarte lub piąte miejsce, właściciel dostaje wygraną nagrodę. Według obowiązujących przepisów jest tej nagrody pozbawiany. Lepsza przecież mniejsza nagroda niż żadna. A teraz z punktu widzenia gracza. Jeżeli koń z nadwagą zajmuje drugie miejsce, wygraną otrzymują gracze, którzy z tym koniem typowali porządki. Jeśli koń jest trzeci, nie tracą gracze, którzy grali trójki w boksie lub mieli w trójce konia z nadwagą na trzecim miejscu. Jeśli koń zajmuje czwarte miejsce, nie tracą ci, którzy grali czwórki w boksie lub mieli w czwórce konia z nadwagą na czwartym miejscu. Chyba lepsze jest to niż pozbawianie wszystkich graczy jakichkolwiek wygranych. W tym przypadku poszkodowanych jest mniej. Jeśli pan prezes chce się do tych argumentów jeszcze raz odnieść, zapraszam za tydzień. A państwa już teraz zapraszam na Służewiec w sobotę na godzinę 15 i w niedzielę o pół godziny wcześniej. Do zobaczenia. Zacznijmy więc od nagrody Trafa w sobotę dla koni czystej krwi arabskiej. Dwa pana konie Apus i Meisa.
W nagrodzie trafa jedynie Meisa biega, dlatego że to jest wyścig dla koni arabskich, a Apus to jest klacz pełnej krwi. To na koniec programu zostawimy.
Tak. No. <laughs>